W dzisiejszym odcinku naszej serii Z Rodziną do Gwiazd mamy aż dwóch wspaniałych gości, państwa Paulinę i Damiana Szmaglińskich. Witam serdecznie.
Witamy, dzień dobry.
Witamy, dzień dobry.
Pani Paulina pracuje w Radiu Warszawa, a pan Damian jest reporterem w telewizji T V P. Stąd moje pierwsze pytanie, ponieważ praca dziennikarza wymaga dużego zaangażowania i poświęcenia dużej ilości czasu. Czy nie przeszkadza to w budowaniu relacji rodzinnych?
Tak, niewątpliwie tego czasu poświęconego na pracę jest sporo. Natomiast mamy to szczęście, że jesteśmy małżeństwem po jednym kierunku studiów. Niektórzy mówią, że to jest minus, ale my to upatrujemy jako duży plus, dlatego że rozumiemy się nawzajem, rozumiemy swoje zajęcia, swoje pasje zawodowe. Jesteśmy po dziennikarstwie, tam się spotkaliśmy, poznaliśmy i tak idziemy przez świat właśnie związanymi z mediami. Ja obecnie w Telewizji Polskiej, żona, tak jak pani wspomniała, w radiu, ale też miała, ma przeszłość i telewizyjną, i też prasową, więc generalnie staramy się znale- znaleźć odpowiedni balans, to znaczy o, odpowiedni czas na pracę, ale też odpowiedni czas na poświęcony czas dla rodziny. Ten czas musi być też wolny, żeby spożytkować go na jakieś właśnie wyjazdy czy różnego rodzaju inne rzeczy, które lubimy. Lubimy spędzać czas razem, więc mamy to szczęście, że trafiliśmy na siebie, myślę, że bardzo dobrze.
No jeśli chodzi o te kwestie, że praca nie wchodzi nam, jakby nie jest dla nas priorytetem, choć jest bardzo ważna, bo bez pracy no, no nie ma, tak? Praca ora et labora, módl się i pracuj, ale jednak jest to przestrzeń, która też nam pomaga w budowaniu tej relacji rodzinnej, chociażby ze względu na to, że mąż może być do południa jeszcze w domu, więc możemy też wspólnie chociażby zjeść poranny posiłek, śniadanie i, i dzieci mogą być jeszcze razem z nami. Ja też mam taką formę pracy, że też pracuję od samego świtu do południa, więc też dzieci mają wtedy tę przestrzeń, że mogą być z tatą i też budują relacje z tatą, a ja mam taki czas na to, żeby wyjść też i coś zrobić dla siebie. Więc dla nas najważniejsza jest rodzina i ta relacja małżeńska i rodzinna, a praca, no, można powiedzieć, że pomaga nam w budowaniu tej relacji rodzinnej i małżeńskiej.
A jeżeli chodzi o ten czas wolny, to co Państwo lubicie robić razem? Czy są jakieś aktywności, które stały się wspólną pasją albo zawsze nią były?
Tak, jeśli chodzi o to, co lubimy robić, to przede wszystkim wyjazdy i podróże. Jesteśmy osobami, które nie lubią za długo usiedzieć w jednym miejscu, więc jak mamy dzień wolny czy dwa dni wolne, to zawsze organizujemy sobie jakiś krótszy wyjazd, czy to gdzieś w teren tutaj miejski Warszawy, czy poza Warszawę. A jak mamy dłuższy okres, powiedzmy kilku dni czy tygodnia zaplanowanego urlopu, to zazwyczaj są to wyjazdy albo w Polskę, albo gdzieś za granicę.
Dotychczas udało nam się być rodziną pół roku temu w Ziemi Świętej na takim wyjeździe właśnie rodzinnym, co było dla nas bardzo ciekawym doświadczeniem. Pierwszy raz samolotem dzieci leciały. Natomiast poza podróżami to teatr, teatr. Lubimy chodzić do teatru. Już teraz brakuje nam trochę czasu na to, żeby aktywnie brać udział na deskach teatru, ponieważ zarówno ja, jak i żona mieliśmy przeszłość w teatrze, graliśmy, bardzo to lubiliśmy, natomiast to trzeba było w pewnym momencie wybrać, co konkretnie chcemy robić. W naszym przypadku jest to dziennikarstwo, trochę kosztem teatru. Być może w przyszłości kiedyś do tego jeszcze wrócimy i odświeżymy tę naszą pasję. I lubimy też spotykać się z ludźmi, lubimy naszych, spotykać się z naszymi przyjaciółmi, więc sporo czasu też poświęcamy na to, żeby wspólnie właśnie to czynić.
No i właśnie, i też ta forma pracy, którą mąż ma, ona pozwala na to, że możemy też zaplanować ten, ten czas na spotkanie się z drugą osobą, co też jest ważne dla nas przy rozwoju dzieci, żeby dzieci też były w trakcie tych naszych spotkań i jakby jak, mamy też taką zasadę, że dzieci jakby nie my krążymy wokół dzieci, tylko to dzieci muszą się dostosować też do naszego trybu życia i, i, i myślę, że nam to wychodzi i dzieciom też to wychodzi, więc od małego są nauczone, że my jesteśmy w ciągłym ruchu, że lubimy też właśnie spotykać się z ludźmi, wyjeżdżać, podróżować, wychodzić gdzieś. Nie jest dla nich problemem, żeby zostać z kimś, z kimś wieczorem, jak my chcemy wyjść sami, bo ważne jest dla nas też budowanie przede wszystkim tej relacji małżeńskiej. Cała reszta promieniuje na dzieci, więc jeśli będzie stykało między nami jako małżonkami, no to będzie też dobrze to oddziaływało na nasze dzieci.
A jeżeli chodzi o Pana pasję z przeszłości, to znaczy sport, czy jest on dalej ważny w Pańskim życiu?
Tak, tak, bardzo ważne. Gram w, w reprezentacji Telewizji Polskiej. To jest zespół stworzony z poszczególnych osób, które pracują w różnych mm, dziedzinach właśnie telewizji, w różnym zakresie, ale spotykamy się na treningach. Naszym trenerem jest Rafał Patyra, dziennikarz sportowy. Wyselekcjonowana kadra dwudziestopięcioosobowa, jestem bramkarzem, więc mamy cotygodniowe treningi, mamy mecze tu w Warszawie, mamy też różne wyjazdy w Polskę na różnego rodzaju turnieje, zazwyczaj charytatywne, gdzie pomagamy przy okazji potrzebującym. Więc bardzo się cieszę, że ta pasja moja jest obecna i że udaje mi się grać w piłkę, jest na pozycji bramka, bramkarza. Wiele lat grałem wcześniej jako junior, potem jako zawodnik dorosły. Gdzieś później kontuzja prze, zaprzepaściła mój, mój talent sportowy na szeroką skalę, ale cieszę się, że to w mikroskali jest i że mogę to łączyć właśnie moją pracę zawodową z tą pasją piłkarską.
I nie wpływa ona jakoś bardzo negatywnie na życie rodzinne, więc jak najbardziej to jest dobre, żeby też realizować siebie właśnie w, w tych pasjach, które mamy i których nie zakupujemy, tylko staramy się też je rozwijać w życiu rodzinnym, co jest, co jest bardzo ważne.
Praca osoby publicznej jest trudna ze względu na wiele komentarzy, tych pełnych aprobaty i pozytywnych, ale także pełnych czasem hejtu i krytyki. Czy ma to jakiś wpływ na Pańską rodzinę?
Um, Szczerze powiem, że w tym momencie, w którym się obecnie znajduję mojego życia zawodowego i rodzinnego, to na szczęście nie ma to wpływu, dlatego że bardzo rzadko się zdarza, że jest moja osoba hejtowana. Natomiast na początku mojej pracy faktycznie była taka fala krytyki, komentarzy negatywnych, pojawiały się w internecie, jak osoby komentowały chociażby to, skąd pochodzę, z jakiej uczelni, jakie gdzieś tam prezentuję wartości czy postawy. No ale wiecie, to było tak na takiej zasadzie, że się to o tym poczytało, trochę się o tym pomyślało, ale tak na dobrą sprawę ten ktoś, ten ktoś nie zna mnie, nie wie, kim jestem tak naprawdę i on może sobie w internecie na wszystko pozwolić. Często to są krzywdzące opinie i jest to trudny temat dotyczący wielu osób, kolegów moich, koleżanek z telewizji publicznej, gdzie trzeba się liczyć z tym, że pracując w takim miejscu jest się narażonym na bardzo dużą krytykę. Od kilku lat wychodząc z pracy o dziewiętnastej trzydzieści każdego dnia jest grono osób protestujących pod telewizją, gdzie w bardzo niewybrednych słowach często dają do zrozumienia, co myślą o nas, o pracownikach telewizji polskiej. Ale tak jak mówię, to często są krzywdzące opinie generalnie, ogólne i nie mające tak naprawdę nic wspólnego z rzeczywistością, więc trzeba mieć duży dystans do tego wszystkiego. Trzeba mieć też świadomość swojej wartości, kim się jest, jaką się prezentuje postawę i myślę, że to jest, to jest najważniejsze.
A jeżeli chodzi o Państwa przeszłość, to jakie jest pierwsze wspomnienie związane z Państwa domem rodzinnym, a jakie pierwsze skojarzenie związane z domem, który obecnie budujecie razem?
Myślę, że często, yy, przynajmniej u nas tak jest, że jest to też kontynuacja tych wartości, które wynieśliśmy z domu. Obydwoje wywodzimy się z rodzin wierzących, praktykujących, które yy, to nie była tylko taka wiara tradycyjna, ale taka żywa wiara. Yy, Ja byłam w oazie, mąż był w K S M-ie, więc byliśmy też wychowywani w tych wartościach chrześcijańskich i też wśród młodych ludzi. Obydwoje wywodzimy się z wielodzietnych rodzin, ja mam troje rodzeństwa, mąż ma sześcioro rodzeństwa, więc y, też te wartości po prostu były, wzajemnego też szacunku, wzajemnej miłości. No i staramy się też, aby nasza rodzina taka była, czyli właśnie postawiona na, na relacje przede wszystkim, na rozmowę, na taką miłość okazywaną względem siebie. Pewnie, że przychodzą trudne momenty też i przychodzą nieporozumienia, ale staramy się, żeby te nieporozumienia, które przychodzą na bieżąco, były też na bieżąco wyjaśniane i żeby dzieci na to patrzyły, żeby widziały, że życie to nie jest taka bajka, w której są tylko te pozytywne rzeczy i nie ma nieporozumień, tylko że jeśli przyjdzie to nieporozumienie i przyjdzie jakaś kłótnia małżeńska, nieporozumienie, to żeby też widziały, że rodzice potrafią się pogodzić, podać sobie rękę, przytulić się, pocałować i, i widzą, że to jest normalne, że tak też powinno być i też staramy się, żeby ta relacja ich już teraz na tym etapie brat, siostra, siostra, brat, żeby właśnie była taka, że jeśli przychodzą też nieporozumienia, to żeby też umieć przeprosić, wzajemnie się pogłaskać, przytulić, wytłumaczyć też, o co chodzi, dlaczego tak, tak się powinno robić.
W życiu codziennym sytuacji jest mnóstwo, dynamika sprawia, że często człowiek wybucha, są jakieś emocje i potem trzeba po prostu taką refleksję przejść, no że no, po prostu zdarza się, jestem człowiekiem, przeprosić, to co żona wspomniała, to co żona wspomniała, żeby na bieżąco reagować i staramy się to robić, uczymy się tego też rodzicielstwa, córka trzylatka, synek roczek, więc to jest dla nas na pewno wyzwanie. Natomiast to, co też żona wcześniej wspomniała o tej, o tej naszej zasadzie, że chcemy na, nasze dzieci zaprosić do naszego życia, które już wcześniej budowaliśmy, do tego modelu, a nie na zasadzie, że teraz dzieci się pojawiły i całe życie przeorganizujemy po to, żeby teraz, żebyśmy my się dostosowali do ich trybu życia. No, nie widzimy się w takim zakresie. Tak jak wspomniałem, mamy osobowości bardzo do ludzi, bardzo otwarte, bardzo też działające. I gdybyśmy mieli teraz się zamknąć, bo, bo są dzieci, no to byśmy się ugotowali, udusili. Więc my generalnie jesteśmy otwartym małżeństwem, otwartą rodziną, bardzo dużo spotkań różnego rodzaju i taki mamy model funkcjonowania naszej rodziny, że i widzimy, widzimy po dzieciach, że one też się dobrze z tym czują. Córka często e, mówi: mamusiu, tatusiu, gdzie dzisiaj jedziemy? Ubiera się, bierze buciki, kurteczkę i wyjeżdża i chce z nami być, ale też w terenie, aktywnie, więc e, no, mamy nadzieję, że nam to wyjdzie, to budowanie tej, tej, tej rodziny. Oczywiście też bazujemy na przykładach innych doświadczonych małżeństw, gdzie już mają za sobą różne etapy. Staramy się też pogłębiać naszą wiedzę przez jakieś lektury bardzo inspirujące, no bo małżeństwo i rodzina to jest, to jest projekt, to jest droga, tak jak jest praca projektem zawodowym, tak samo rodzina jest projektem, myślę, że no najważniejszym z punktu widzenia takiego życiowego. Jeżeli tu jest niepoukładanie, jeżeli tu jest brak harmonii, jeżeli tutaj człowiek się nie odnajduje, no to to rzutuje na każdy inny aspekt, prawda, życia człowieka.
Jeżeli mówimy o projektach, to bardzo jestem ciekawa, czy mógłby nam Pan opowiedzieć o projekcie Zambia, w którym brał Pan udział w trakcie studiów, na czym polegał, ile trwał, co wniósł do Pańskiego życia.
Tak, no to jest pytanie dotyczące mojej przeszłości już ponad siedmiu lat. Tak sobie teraz na gorąco myślę, siedem lat temu, szybko ten czas pędzi. Ale pamiętam to, jakby to było no, bardzo niedawno. Podczas trzeciego roku studiów miałem takie pragnienie, żeby pojechać, żeby spędzić czas gdzieś właśnie w jakimś kraju misyjnym, żebym też mógł coś od siebie dać jako wolontariusz. No i znalazłem taką grupę, która się formowała w Toruniu. Przygotowanie do wyjazdu trwało osiem miesięcy i później wyjazd na miesiąc. Tam na miejscu pracowaliśmy, zakładając plantacje różnego rodzaju warzyw, żeby stworzyć miejsce pracy dla ludności zambijskiej. A obok tego zajmowaliśmy się też dzieci w sierocińcu w Kasisi i spędzaliśmy z nimi czas. No taki okres to był, wiecie, zostawienia wszystkiego, co miałem, czego, czego się gdzieś tam parałem wtedy, na to, żeby ten czas dać siebie, dać siebie innym, a praktycznie dużo więcej dostałem w zamian tej, tego, tej radości, uśmiechu od tych osób tam na miejscu, od tych dzieci, od tych potrzebujących. Więc bardzo, bardzo miło to wspominam i cieszę się, że udało mi się pojechać, bo dzisiaj w realiach takich, których jesteśmy, dużo trudniej już o to, żeby taką decyzję podjąć, prawda? Tak, tak nagle, że chcę jechać na do, do kraju misyjnego. Oczywiście jest to możliwe, żeby jechać razem rodziną. Nie wykluczam, że nawet tak się może kiedyś stanie, bo, bo myślimy też o tym gdzieś, gdzieś w kategorii przyszłości. Natomiast wtedy to był taki właśnie zryw tej, tej młodzieńczości, żeby pojechać. I bardzo się cieszę, bo mam dużo pięknych z tego czasu wspomnień, relacji. Było nas ósemka studentów, młodych ludzi, którzy pojechali i, i działali na rzecz właśnie tamtego kraju Zambii, Kasisi, pod Lusaką, pod stolicą.
A ostatnie pytanie. Co Państwo uważają za swój największy sukces i w życiu prywatnym, ale też zawodowym?
Myślę, że tak jak rozmawialiśmy ostatnio, że na tym etapie, na którym jesteśmy, największą wartość dla nas ma rodzina i to, że znaleźliśmy siebie i to, że mamy dzieci. Dziś, no jak wiemy, jest bardzo trudno też właśnie o potomstwo. Wśród naszych znajomych jest wielu takich osób, które bardzo by chciały, a tych dzieci nie mają, więc to jest wielkie błogosławieństwo, że już na tym etapie właśnie zostaliśmy obdarzeni dwójką dzieci. A jeśli chodzi o taki sukces zawodowy, no, moim obecnym teraz takim sukcesem, że też na etapie macierzyństwa jestem, pracuję też w radiu i, i mogę się rozwijać, co dla mnie jest ważne, że mogę wyjść z domu, zostawić właśnie obowiązki domowe, obowiązki macierzyńskie i wyjść też rozwijać siebie na tym właśnie polu dziennikarskim i, i czuję, że coś robię dobrego i też mogę być dla innych. To jest dla mnie taki mały sukces.
Mi w mojej pracy przyświeca myśl, żeby to była praca też dla drugiego człowieka i staram się tak realizować moje zadania, żeby właśnie ten drugi człowiek był obecny i pomóc temu drugiemu człowiekowi. Jako że pracuję w redakcji newsowej, wiadomości informacyjnej i mam okazję zajmować się tematami społecznymi, to takim jednym z większych sukcesów, które myślę sobie, to, to namacalna pomoc w postaci chorych dzieci, o których zrobiłem materiały i po których to materiałach znalazły się pieniądze na operację, na przeprowadzenie operacji za granicą i te dzieci dostały szansę na życie, więc to jest takie prywatne moje jakieś wewnętrzna satysfakcja. Oczywiście wyjazdy zagraniczne, służbowe są dla mnie też bardzo ciekawym doświadczeniem. Ostatnio miałem okazję być w Uzbekistanie, iść ślada, śla, śladami Polaków z czasu drugiej wojny światowej z generałem Andersem, który tam tworzył armię, być tam w tym miejscu po ponad osiemdziesięciu latach, widzieć tak daleko od Polski, a jednocześnie tak dużo śladów tej polskości, więc to dla mnie są bardzo takie ciekawe momenty, gdzie no dzięki tej pracy mam takie możliwości okno na świat i zobaczenia bezpośrednio, dotknięcia, porozmawiania z tamtymi ludźmi. Tego nie miałbym bez możliwości oczywiście tej pracy. Myślę sobie, że też jeszcze dużo przed nami. Jesteśmy jeszcze stosunkowo młodymi ludźmi, gdzie mamy różne plany, ambicje i, i, i sobie stawiamy cele, więc myślę, że jeszcze dużo, dużo ciekawych projektów przed nami. Natomiast no, cały czas nie ukrywam, że będziemy chcieli inwestować też tą naszą relację i siebie po to, żeby tutaj na tym polu tworzyć, bo jest też duża potrzeba, jest też duże zapotrzebowanie na to, żeby pokazywać obraz rodziny dobry, pozytywny, na to, żeby ta rodzina była czymś inspirującym, wartościowym w dobie dzisiejszych różnych zawirowań, gdzie te małżeństwa niestety się rozpadają, co drugie, co w Warszawie co drugie małżeństwo, w Polsce co, co trzecie małżeństwo. Więc to jest ogromny problem i ogromna też, ogromne wyzwanie do tego, żeby właśnie inwestować. Często myśli się o tym, że wchodzimy w związek małżeński i już mamy, i już to mamy, a to tak naprawdę to dopiero ten początek, nie? To, to jest tak jak studia kilka lat, jak różnego rodzaju przyuczenie do zawodu, tak samo no, to jest inwestycja w relacje małżonków, w relacje rodziców, żeby inwestować, żeby po prostu się dokształcać i, i mam nadzieję, że na tym polu też będziemy odnosić jeszcze wiele sukcesów.
Na dzisiaj to wszystko. Bardzo dziękuję za poświęcony nasz, nam czas, a naszych widzów zapraszam do dalszego śledzenia naszej strony, szczególnie filmów z serii Z Rodziną do Gwiazd, bo przygotowaliśmy jeszcze wiele niespodzianek. Dziękujemy, do zobaczenia.